Rok pański 1648. Bezkresne stepy Ukrainy, kraina złotych pól pszenicy i tlących się napięć, drży na krawędzi wojny. Jan Skrzetuski, młody i dzielny oficer polski, przemierza ten niespokojny krajobraz. Jest człowiekiem honoru, związanym obowiązkiem i lojalnością wobec polskiej korony. Los wkracza, gdy Skrzetuski napotyka grupę kozaków. Ścigają samotnego jeźdźca. Skrzetuski, zawsze żołnierz, interweniuje. Odgania napastników, nieświadomy, że właśnie uratował życie Bohdana Zenobiego Chmielnickiego. Chmielnicki to charyzmatyczny przywódca kozacki, który ma stać się legendą. Człowiek o wielkich ambicjach, żywiący głęboką urazę do polskiej szlachty. Ich ścieżki, niegdyś równoległe, przetną się teraz w tyglu wojny. Spotkanie Skrzetuskiego i Chmielnickiego jest krótkie. Żaden z mężczyzn nie jest świadomy prawdziwej tożsamości drugiego. Jest to jednak moment przełomowy, zwiastun burzliwych wydarzeń, które nadejdą. Gdy wojna ogarnie kraj, ich losy zostaną nierozerwalnie splecione. Jeden będzie walczył o honor, drugi o wolność. Obu doświadczy ogień i miecz.
Pośród chaosu wojny, w sercu Skrzetuskiego rodzi się inny rodzaj konfliktu. Czuje się pociągany do Heleny Kurcewiczówny, młodej szlachcianki o niezwykłej urodzie i duchu. Ich miłość rozkwita na tle wojny. Dzielą się ukradzionymi chwilami czułości pośród zgiełku. Jednak ich miłość od samego początku jest wystawiona na próbę. Pojawia się inny pretendent do uczuć Heleny, Jurko Bohun. Dzielny i dumny pułkownik kozacki, znany z odwagi i bezwzględności w bitwie. Miłość Bohuna do Heleny jest zaborcza, granicząca z obsesją. Postrzega Skrzetuskiego jako rywala, przeszkodę w realizacji swoich pragnień. Trójkąt miłosny między Skrzetuskim, Heleną i Bohunem staje się mikrokosmosem większego konfliktu, który ogarnia kraj. To starcie kultur, lojalności, miłości i obowiązku. W miarę jak wojna szaleje, ich osobiste zmagania będą rozgrywać się na tle rozlewu krwi i zdrady.